Ja zacznę od pytania, czy jesteście dumni z Unii Leszno za to, co pokazała w zeszłym sezonie? Ja, ja podobnie jak wy jestem bardzo dumny z tego, co drużyna osiągnęła i jest wielką realizacją dla mnie fakt, że w przyszłym sezonie mogę jeździć w drużynie Mistrza Polski. Przez osiemnaście lat mojej kariery nigdy nie było mi dane jeździć w drużynie najlepszej w Polsce, dlatego ten nadchodzący sezon będzie dla mnie bardzo wyjątkowy. Jak już mówiłem przy podpisywaniu kontraktu, jeszcze nigdy nie udało mi się wywalczyć medalu w drużynowych rozgrywkach i na pewno będzie to, to dla mnie celem numer jeden, żeby razem z zawodnikami, którzy ścigali się w zeszłym sezonie, wywalczyć medal obojętnego koloru, gdyż będzie to pierwszy w mojej kolekcji. I mam nadzieję, że w takim towarzystwie będzie mi niezmiernie miło się ścigać i przede wszystkim będę, będę pokazywał na torze dużo radości, która, którą będę miał także w parkingu. Dziękuję bardzo.
Dobry wieczór. Ja ze swojej strony nie mam jakichś wielkich zmian na ten rok. Praktycznie dochodzi tylko Grand Prix i tutaj będę się starał jak najlepiej pojechać i wykazać. W lidze polskiej, szwedzkiej będę chciał pojechać no na pewno nie gorzej jak w tym roku. No cóż, cieszę się, że można mi zaufać i, i dotrzymałem tego, co chciałem, czyli się rozwijać i, i walczyć dzielnie o punkty, co się udawało. No i cóż, przede wszystkim bardzo dziękuję za ten doping, który w, w sezonie dwa tysiące dziesiątym wy nas nagradzaliście również, także jak najbardziej jesteśmy wam wdzięczni za to i naprawdę to doceniamy. Dziękuję.
Sława! Dzisiaj przedstawiciel, właściwie może powiedzieć z nazwiska Adrian Syna, mówi, niech pan przeczyta, co napisano na Speedway. I tylko wszędzie były napisy, pan prezes dzisiaj już o tym wspominał. Wschowa w Lubuskim, Wschowa w Lubuskim, gdzie Falubaz? Nie ma i nie będzie!
Tak, jaka najważniejsza sprzęgło, tak? Tak, sprzęgło najważniejsza sprawa. E, motocykl żużlowy nie posiada hamulców, tak jak motocykle, tak, hamulce by przeszkadzały na rywalizacji.
Ponieważ by przeszkadzały tylko.
E, motocykl ma pojemny pięćset centymetrów. Motocykle lub motorowery, na których nie macie możliwość jeździć po drodze, mają najczęściej pięćdziesiąt centymetrów pojemności. Więc jak widzicie, jest tutaj trochę różnicy. Silnik ma cztery zawory. Jest to silnik tak zwany czterosłowowy. Włoskiej konstrukcji Giana. Wyprodukował ten silnik szwedzkiego konstruktora Michaela Blixa, który kiedyś również startował na żużlu. Swoje sukcesy największe miał jako junior, co prawda, i w młodym wieku także zakończył karierę i poświęcił się tuningowi silników, a także właśnie projekt, projektowi pojazdu. Motocykl żużlowy ma bardzo podobne przyspieszenie do bolidu Formuły jeden, czyli jakbyśmy wzięli na przykład Roberta Kubicę i Janusza Kołodzieja, postawili obok siebie, to na krótkim dystansie Robert Kubica naprawdę miałby co robić, żeby wygrać z Januszem.
Ilu lat trzeba rozpocząć naukę jazdy na żużlu, żeby być bardzo dobrym?
Ja może bez mikrofonu powiem, bo straszne echo się tutaj niesie. Także zaczynamy szkolenie od lat trzynastu w szkółce żużlowej.
Pierwsza, pierwsza rzecz. Mamy dzisiaj tutaj wyjątkową osobę, która w tym roku będzie miała swój jubileusz sześćdziesięciu lat kibicowania żużlowi w Polsce. Bardzo poproszę tutaj pana, mamy taką specjalną nagrodę. sześćdziesiąt lat żużla w Polsce. Proszę. Zawodnicy, pan trener, pan prezes będą numerki losować. dwieście pięćdziesiąt osób otrzymało numerki.
Przypuśćcie tutaj dziadka trochę. Panie Januszu.
Panie prezesie, czy przygotował już pan kamizelkę na, na marynarkę na zakończenie następnego sezonu?
Nie przygotowałem, bo sezon jest bardzo długi i do jesieni może się dużo rzeczy zdarzyć, ale na pewno taka marynarka u mnie w mojej garderobie się znajdzie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
W pana karierze było już mnóstwo prób. Czy wraca teraz pan na stałe do Unii Leszno?
No tego w sporcie nigdy nie wiadomo, aczkolwiek w Unii Leszno zaczynałem moją karierę.
Na pewno byłoby mi niezmiernie miło, kiedy teraz powróciłbym i, i ten mój powrót e, pozwoliłby na to, że zadomowiłbym się na stałe i, i miałbym okazję też w Unii Leszno zakończyć moją karierę.
Najwierniejszych, y, najwierniejszych zawodników Unii Leszno. Czy myślał pan kiedyś, żeby przejść do innego klubu?
Znaczy były w przeszłości takie propozycje, były jednak, yy, jak to się mówi, wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. I akurat nie żałuję tego, że, że nie zmieniłem klubu i cały czas jestem w Leszczyńskiej Unii. Yy, tym bardziej, że, że teraz troszeczkę zmieniło się w klubie wszystko na dobre i yy, gdybym pewnie gdzieś tam w przyszłości zmienił klub, może bym tego żałował, a tak jestem zadowolony, że dalej mogę grać w Leszczyńskiej Unii i mam nadzieję, że ta moja kariera właśnie się tu zakończy.
Dobrze, dziękuję bardzo. Jak to jest, że w przeciągu jednego sezonu wspiął się, na, wspiął się pan na szczyt ekstremum?
Eee, sam nie wiem, jakoś, e, nie wiem, dużo rzeczy się zmieniło w moim życiu i to chyba zafunkcjonowało w ten sposób, że e, ten sezon miałem taki wspaniały, dla mnie najlepszy w życiu, dlatego bardzo się z tego cieszę.
Pana strój różni się od innych. Czy, czy to powoduje zmiany w jeździe?
Tak, e, generalnie to mi pomogło w tym, że czułem się swobodniej, e, jeździło mi się bardzo luźno, także kolejny, kolejna sytuacja, która pomogła mi w tym, żeby osiągać jak najlepsze pozycje.
Odczuwa drużyna brak Adamsa.
No szkoda, szkoda, że Adam zakończy karierę. E, na pewno brakuje nam go w drużynie. No ale trudno, takie życie kiedyś trzeba, każdy zawodnik kiedyś przychodzi taki czas, że karierę kończy i, i w jego miejsce no, musi być ktoś inny. Jest miejsce dla innego zawodnika.
A tak wracając do przeszłości. Jakie, jakie osiągnięcie chwali sobie pan najbardziej?
Moje indywidualne czy drużyny?
Indywidualnie.
No na pewno to, kiedy zdobywałem tytuł Mistrza Polski. To takie dla mnie jest największe osiągnięcie w karierze.
Dziękuję bardzo. Dla Z W P L Maksymilian Sobalczyk.